Że do tej pory, do tej pory na podium zawsze stawała ta sama ekipa, z tego co pamiętam.
Ale ja w tym roku
A teraz tak. Natomiast w tym roku to się troszkę zmieniło. I teraz miejsce trzecie.
I bardzo dobrze! Za najładniejszego Crazy!
Konrad Białojczyk. Gdzie jest? Biały, przecież wszyscy wiedzą.
Brawo za białego!
Słuchajcie. To jest miejsce drugie. Bo to akurat szajeniki po prostu śpią.
Dawaj, Piotruś!
I miejsce pierwsze
R- normalne
Mateusz Jakubowski. Tak wygląda kategoria męska.
No nie, to ja bym poszedł.
Jakie niki na forum!
Nie no, podali, podali biały.
No, dobra.
Jakubek biały.
Ale powiem tak,